Cześć, tu Olga Bielska. Dziś przychodzę do Was z moim nowym albumem świątecznym. Album ten powstał na bazie od Artistico i z dodatkami od Artistico, czyli napis i te dodatki to są HDF-y, papiery od Mintay. Konstrukcja albumu jest mojego pomysłu. Pomyślałam, że fajnie będzie wykorzystać bazę HDF od Artistico i wykonać na jej podstawie album. Albumik sobie ładnie stoi. Tu jest przywiązany sznureczkiem, żeby się nie otwierał. I po rozwiązaniu sznureczka możemy przystąpić do przeglądania albumu. Okładkę okleiłam z tyłu w ten sposób. Tutaj, jak zauważyliście, są wklejone zdjęcia. Są to zdjęcia przykładowe, żeby po prostu przedstawić, pokazać, jaki był mój zamysł. W albumie tym, oprócz tego, że jest wykonany przeze mnie od podstaw i według mojego pomysłu jest zrobiona baza. Natomiast wszystkie te kieszonki, tagi to są Scrapcesoria. Wykorzystałam właśnie moduły albumowe od Zuzy Guaj i przyznam, że jest to świetne rozwiązanie, jeżeli ma się mało czasu. Bardzo przyspieszyło mi to pracę, ułatwiło jednocześnie. Mogłam się skupiać na ozdabianiu albumu. Pierwsza karta to właśnie kieszeń z matą na zdjęcia. Tutaj mamy tylko miejsce na zdjęcie. Natomiast kolejna karta to również trzy elementy modułowe od Zuzy. Kieszonka, takiego taga włożyłam tutaj również z matami na zdjęcia i książeczka rozkładana, w której na przykład można napisać życzenia dla osoby obdarowanej. Dalej znowu mamy kartę na zdjęcie, takie duże, a tu kolejny moduł albumowy od Scrapcesoria, czyli kopertka zamykana na takie sznureczki. I tutaj ukryłam kilka takich właśnie kart. Tu mamy odwrotnie, ponieważ miejsce na zdjęcie znajduje się w górnej części. Natomiast w dolnej części mamy małą kieszonkę Tutaj zapięcia banerkowe, tym razem wykorzystałam magnes oraz maty takie na zdjęcia. Wodospad tym razem otwierany w lewą stronę. I wszystkie te elementy to również są scrapcesoria od Zuzy. Tu mamy kolejne zdjęcie i tutaj scrapcesoria ponownie, tym razem moduł albumowy, tak zwane podwójne drzwi. I ten moduł tak zwany podwójne drzwi otwieramy i wyłaniają się kolejne maty na zdjęcia. Zamykamy na sznureczek. I kolejna karta. Tu mamy przekładkę. I tu sobie wsunęłam również dwa tagi i taką ozdobną karteczkę. Te elementy to również scrapcesoria. I ostatnia strona. Tu mamy wodospadzik malutki na kilka zdjęć. I tak prezentuje się mój tegoroczny album świąteczny. Mam nadzieję, że pomysł, wykorzystanie bazy w kształcie prezentu Wam się spodoba, że sam album Wam się spodoba. Piszcie, co myślicie o moim albumie. I to byłoby na tyle w dzisiejszym filmiku. Pozdrawiam Was, cześć!